Nowy lootbox. Uważajcie na te oszustwa na Steam. Gothic Remake, nowe materiały i A C Red, Assassin's Creed, tak? E, ostatnio przeczytałem Armored Core odwrotnie i cały czas zamieniam te dwa skróty. No tak czy inaczej. E, Gothic Remake, powiem tak, nie grałem jeszcze w Gothica. Mam zagrać w końcu na streamie, bo ludzie mówią, że albo bedgę, albo że super i ciężko wybrać odpowiednią opinię. E, nie wiem, muszę kiedyś spróbować. Nigdy nie miałem styczności z Gothiciem. Nawet większości memów nie rozumiem. No, tak czy inaczej, obejrzyjmy sobie, zobaczmy, jakie oszustwa na Steam, bo nie chcę zostać oszukany.
Który mógłby trafić na P C. Taki jeden wymarzony tytuł z PlayStation, który mógłby trafić na P C.
Bloodborne.
Oczywiście pomijając temat Bloodborne'a, który generalnie jest marzeniem wszystkich, tak jest jeden tytuł, który fajnie by było zobaczyć właśnie na komputerach osobistych, a jest to Ghost of Tsushima, a w tym temacie pojawiły się nowe doniesienia.
Kurde.
Oprócz tego pogadamy
Ta gra ma dużo fanów w ogóle. W sensie ona tak jest niepozorna, ale jak nagle tak porozkminiasz gry PlayStation in general, sobie popatrzysz, ile ludzi na co czeka, jak bardzo coś lubi, to ludzi, którzy czekają na Ghost of Tsushima dwa jest ogrom.
sobie dzisiaj o tym, czy Assassin's Creed Red może być w pewnym sensie przełomem dla tej serii, nowych ujęciach z Gothic Remake, które prezentują się naprawdę dobrze, dużym oszustwie, które jest powiązane z Helldivers dwa, nowych wieściach o GreedFall, no i
Ogrom. Sony nie lubi pieniędzy. Sony po prostu, yy, mam wrażenie, się mocno zagubiło. Szczerze. Xbox nadganiał, nadganiał, nadganiał. Znaczy Xbox, no generalnie wiecie, Phil Spencer i spółka, nie? <laughs> Nadganiali, nadganiali. Mają te swoje usługi, mają te swoje Game Passy, inne rzeczy. I Sony teraz ma takie, hmm, to co robimy? Jakieś gry? Hmm, gry dużo kosztują. Gry usługi? No spoko, zróbmy gry usługi. Nowa konsola? Yy, no ale ta się nie sprzedała. I oni te, mają, mam wrażenie, że oni są jacyś tacy zagubieni, że oni nie do końca wiedzą, co chcą robić. Coś, kurde, tak stoi sobie i patrzy. To jest ten moment na maratonie, że oni po prostu zmęczyli się podczas biegania i teraz stoją i się zastanawiają, czy dadzą radę pobiec jeszcze trochę tych kilometrów, czy jednak schodzą kurna z wyścigu. Oczywiście Sony się nie zawinie czy coś, tylko chodzi mi o to, że mogą mocno zwolnić i, i w sumie już zwolnili, bo mają nie wydawać w tym roku fiskalnym żadnej gry jakiejś dużej franczyzowej. Ten Final Fantasy siedem im pomoże, Helldivers im pomoże, ale co jeszcze im ma pomóc? <laughs> Jest coś jeszcze? No chyba nie.
kolejnych ciekawych informacjach o No Rest for the Wicked. Ale wracając sobie do tematu Ghost of Tsushima, czyli gry od Sucker Punch, która została wydana siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego roku jedynie na konsolach PlayStation i spotkała się z naprawdę dobrym odbiorem. W końcu była to porządna gra, taki można powiedzieć Assassin's Creed w Japonii jeszcze przed Redem.
Muszę kiedyś to zagrać.
I cóż, myślę, że dla wielu osób był to jeden z ulubionych eksów i
O nie, czekaj, Ghost of Tsushima to jest przede wszystkim skradanka? To może mi nie siąść. No ale dobra, szansę warto dać.
szczerze trudno się dziwić, ponieważ gra miała nieziemski klimat, wiele ciekawych możliwości, a system walki był zrobiony naprawdę ciekawie i było to coś, co idealnie wpasowywało się w klimat tejże gry.
Nie? A, no dobra. Uff.
Ale dobra, przejdźmy sobie może do konkretów, a
Bo ja ze skradankami mam takie, że to jest jasne, są satysfakcjonujące i ja rozumiem, czemu ludzie lubią to, Ale to na streama nie jest dobre po prostu. To, to nudzi ludzi.
Mianowicie tego, czy Ghost of Tsushima ma szansę trafić na pecety. Nick Baker, aka Special Nick, przekazał na Twitterze informację, że już niedługo możemy otrzymać zapowiedź Ghost of Tsushima na komputery osobiste. Ale sam nie jest pewien, kiedy może się to dokładnie stać, ale jeśli
Była jakaś taka plota rzucona, że Ghost of Tsushima, Demon Souls w ogóle i, jak, i coś jeszcze ma wyjść na, na peceta. Nie wiem, czy The Last of Us przypadkiem nie. Nie wiem, coś yy, dwójka w sensie. Yy, jakiś taki grubszy leak był. No to by było fajne i myślę, że faktycznie Sony by wtedy sprzedało dużo, dużo kopii. Tylko zauważcie jedną rzecz, bo może ja się nie znam za bardzo na tym rynku jeszcze yy, i gadam głupoty, ale zastanówmy się nad jedną rzeczą. Jeżeli największe hity, zauważcie, że jeżeli oni za- zaczną yy, robić porty na P C swoich największych hitów, to dobra, będą mieli kasę, ale mam wrażenie, że wtedy ludzie przestaną kupować konsole. Albo na pewno znacznie mniej ludzi kupi konsolę. Bo co jest driving force'em, jeżeli chodzi o kupno konsoli? Ekskluzywy. I co wtedy się stanie? Wtedy się stanie koniec konsol? Konsola będzie pudełkiem multimedialnym dla ludzi, którzy po prostu nie chcą kupować drogich komputerów. W sumie to by było spoko, nie? Yy, ekskluzywy to szmaciarstwo. Natomiast dziwi mnie, jeżeli faktycznie Sony podjęłoby taką decyzję marketingowo czysto. No chyba że faktycznie policzyli i te porty na P C i tworzenie gier im się bardziej opłaca niż robienie rzeczy pod konsolę. Kto wie?
miałby strzelać, no to celowałby w okolice piątego marca, czyli już niedługo, za parę dni. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ nie wiemy na ten moment o żadnym wydarzeniu Sony.
W gaming industry w ogóle dużo dziwnych rzeczy się dzieje ostatnio.
Zresztą niedawno mieliśmy okazję oglądać State of Play, no i czy Japończycy zrobiliby to poprzez zwykły wpis na blogu? No szczerze nie jestem ku temu przekonany, ale być może będzie to jakaś niespodzianka z ich strony, a Special Nick wszystko zepsuł, jak zawsze.
Nie, no dobra, to jest copium.
No i jeśli okazałoby
<laughs> To jest copium jak moje eldeńskie D L C dywagacje kiedyś tam. Jeżeli bym miał wyjść taki port Ghost of Tsushima czy innej dużej gry, to raczej by to mocniej ogłosili.
się to prawdą, no to ja jestem jak najbardziej za.
Marketing marketingiem musi być.
I oczywiście od kilku miesięcy spekuluje się, że Sony ma w planach wydawać duże gry na P C-tach, a gra od Sucker Punch mogłaby być jedną z nich. Mogłoby się to także wiązać z zapowiedzią Ghost of Tsushima dwa, która mogłaby nastąpić w tym roku i są ku temu głosy zza kulis, głównie od insiderów, którzy twierdzą, że kolejna część może zostać zapowiedziana w maju bądź czerwcu tego roku na PlayStation Showcase, czyli
Ty, poczekaj chwilę. Czy ja dobrze rozumiem, że w tej grze twoim drogowskazem nie jest żaden, żadna ikonka questa, tylko wiatr?
jedną z nich. Mogłoby się to także wiązać z zapowiedzią Ghost of Tsushima dwa, która mogłaby nastąpić w tym roku i są ku temu głosy zza
Tak? Ej, dobra, to jest zajebiste. Jezu, jakie dobre to jest. Ja uwielbiam, jak gra nie chce, nie chce ci wskazywać na siłę, ej, jestem grą. Wiesz, imersja wjeżdża i takie naturalne jakieś aspekty, wiesz, w prosty sposób ci pokazuje wszystko, ale Nie tak, że nie tak chamsko. I to jest tak fajne.
Kulis, głównie od insiderów, którzy twierdzą, że kolejna część może zostać zapowiedziana w maju bądź czerwcu tego roku na PlayStation Showcase. Czy będzie to prawda? Zobaczymy i jak zawsze czas pokaże. Wśród graczy od lat pojawiały się głosy, że w serii Assassin's Creed od kilku lat nie zmienia się zupełnie nic.
Przez chwilę myślałem, że to Palworld, jak zobaczyłem tego żółtego tego.
Oczywiście oprócz różnorodnych światów i realiów. Jeśli oglądacie nas na bieżąco, no to pewnie wiecie, że Ubisoft ma dość kontrowersyjne plany na rozwój tejże serii, natomiast jedną odsłoną, przy której warto się zatrzymać, jest Assassin's Creed Red, czyli przygoda osadzona w Japonii, która to ma ewoluować pod pewnym względem, a przynajmniej tak twierdzi Tom Henderson, uznany insider, i to właśnie Assassin's Creed Red ma zapoczątkować pewien nowy system, który zostałby poprzedzony ulepszeniem silnika Anvil Pipeline.
<laughs> Oho.
Tom Henderson przekazał, że Assassin's Creed od części Red ma prezentować oświetlenie w trybie R T, a do tego przede wszystkim mają zostać zmienione animacje, również parkurowe, i ma zostać dodany system dynamicznej pogody. Ale to nie koniec, bo insider miał również okazję obejrzeć materiał gameplayowy z Assassin's Creed Red, na którym
Dynamiczna pogoda jest spoko. Ray tracing dla mnie overrated, szczerze, na ten moment. Jeszcze, do, ta, jeszcze mi tak dupy nie urwało, żebym mówił, że ray tracing jest super game changerem.
widział, co ciekawe, ulepszony system skradania. I co miał tutaj na myśli? Według niego jest to system zbliżony do Splinter Cella, a mianowicie gracze mają dostać możliwość czy to gaszenia pochodni, chowania się w wysokiej trawie, czy nawet leżenia na brzuchu. No i dodatkowo dla miłośników krwawych starć w Assassin's Creed Red ma być dużo brutalniejsza walka niż chociażby w takiej Valhalli. I nie tylko ma być tam więcej krwi, ale również więcej urywanych kończyn. A do tego, tak jak i w Assassin's Creed Valhalla, mamy rozbudowywać swoją własną osadę, w której znajdzie się między innymi dojo,
Rozbudowywanie osady jest spoko. Daje ci jakieś takie poczucie progresji i, nie wiem, takie housingowe uczucie, nie? Dużo gier to robi. Natomiast ludzie mówią powoli, już coraz więcej ludzi mówi, że to jest taka FIFA dla fanów skradanek, że to co chwilę wychodzi to samo po prostu i to jest totalny ściek. <laughs>
nasza osobista kryjówka czy zbrojownia. Do tego, jak wynika z pozyskanej informacji, budynki będzie można naprawdę ciekawie personalizować,
A jak ostatnio przecież oglądaliśmy y, Lootboxa, to jeszcze mówili, że oni chcą zrobić jakiegoś y, Assassin's Creed Infinite, który ma być w ogóle hubem dla wszystkich asasynów i to ma być jakaś gra usługa z Battle Pass. W ogóle jakaś odkleja.
zarówno na zewnątrz, jak i od środka. Henderson przekazał naprawdę sporo konkretnych informacji, no i teraz tym bardziej jestem podjarany na Reda. Bo nie dość, że będzie to mój ulubiony japoński klimat, tak cały ten tytuł zapowiada
Dobra, zróbmy tak. Ja w Assassin's Creed Red zagram, jak wyjdzie.
się na jednego z najlepszych asasynów od lat.
Po prostu.
No i jestem bardzo ciekaw, jak Ubisoft do tego podejdzie, no i mam nadzieję, że tego nie spierdzielą, ale zawsze trzeba podchodzić do tego z chłodną głową i takie zapowiedzi zawsze trzeba traktować z przymrużeniem oka, mimo tego, że Tom Henderson to jedno z najbardziej zaufanych źródeł w branży gier.
Czyli za jakieś co? Dwa lata.
Tak czy inaczej, ja czekam, dajcie znać w komentarzach, jak wy się na to zapatrujecie. Myślę, że znajdzie się kilka osób, które czeka na GreedFalla dwa. Pierwsza odsłona według mnie była całkiem dobra i choć sam gry nie ukończyłem, bo odbiłem się od niej w pewnym momencie, tak uważam, że kilka rzeczy zostało tam zrobionych naprawdę solidnie, aczkolwiek mam nadzieję, że pewne elementy zostały poprawione w dwójce, a tak się składa, że w tym temacie otrzymaliśmy kilka ciekawych informacji, a właściwie jedną nieciekawą, ale do tego przejdę za moment.
<laughs> Nie znam gierki. Upadek chciwości.
Dwójeczka zapowiada się całkiem spoko. Widzieliśmy ostatnio fajny materiał, z którego aż wylewał się klimat, ale niestety brakowało tam konkretów. Poza, wiecie, tym całym klimatem, no i tego, że po prostu fajnie się na to patrzyło, nie dostaliśmy zupełnie nic, żadnego gameplayu. No ale dobra, przejdźmy sobie do tej jednej nieciekawej informacji,
Jak w trailerze w ogóle nie pokazują ci gameplayu, to albo chcą po prostu na razie zajawić klimat, a potem robią gameplay trailer, albo boją się pokazać gameplayu. <laughs> Jedno z dwóch.
o której wspomniałem, a mianowicie tego, że gra ukaże się na początku tylko i wyłącznie na P C-tach. I to jeszcze we wczesnym dostępie na Steamie. Skąd taka decyzja? Już tłumaczę, choć zapewne większość z Was się domyśla. Otóż Spidersi, czyli twórcy gry, stwierdzili, że lepiej wydać grę we wczesnym dostępie i pozbyć się ewentualnych błędów przed premierą, niż wydać niekompletny, nieskończony tytuł. Bardzo istotny jest dla nich feedback ze strony graczy i dlatego też na początku dostaniemy dostęp jedynie do kilku rozdziałów
Okej. A to fajnie. Nie wiem, kurde, mnie tak łatwo kupić jako gracza, powiem wam szczerze. Mi wystarczy, żeby twórca mnie słuchał. Naprawdę. W sensie tu nie chodzi o to, że wiesz, ja mam dostać wszystko, czego oczekuję, ale fajne jest, jak deweloper faktycznie gdzieś tam zdaje sobie sprawę z tego, że ludzie mają głos, <laughs> że mają swoje zdanie na temat gier, że mog- może, mogą im się pewne rzeczy nie podobać, że wizja dewelopera i wizja gracza może się trochę rozjechać i że zadaniem dewelopera nie jest za wszelką cenę robić swoją artystyczną sztukę wyższą, którą zrozumie pięć osób, chyba że jesteś Hideo Kojimą, tylko jest raczej spasowanie tej ścieżki pod oczekiwania gracza, co nie?
kilku opowieści, jak i skrawka niepełnej mapy. Do tego twórcy zapowiedzieli, że będzie dostępnych kilka kluczowych postaci, które będą nam towarzyszyć w naszej rozgrywce. Gra będzie we wczesnym dostępie cały czas aktualizowana i będzie szła do przodu i
Blizzard zawsze, nie, wiecie, tu nie chodzi o to, żeby y, twórcy powiedzieli, że słuchają graczy, bo powiedzieć to sobie każdy może, czyny się liczą. Jeżeli widzisz często ankiety, jeżeli widzisz jakieś A M A na Reddicie twórców, jeżeli widzisz jakieś rzeczy, gdzie oni faktycznie ten feedback zbierają, chcą rozmawiać, chcą odpowiadać na pytania, dzielą się w jakichś wywiadach treściami, to wtedy wiesz, że deweloper jest spoko. Jeżeli nie boją się powiedzieć jakichś wprost rzeczy, które mogłyby komuś nie pasować. Based developers dosłownie, no. Jeżeli, jeżeli tacy są, to to jest spoko, a niestety takich deweloperów jest
stopniowo będą dodawane nowe postaci, nowe regiony, nowe misje, umiejętności i tak dalej, i tak dalej.
coraz mniej.
Stąd też gra we wczesnym dostępie będzie możliwa do grania tylko i wyłącznie na P C-tach, ale po pełnej premierze trafi już na resztę platform. Miejmy nadzieję, że nie oznacza to tego, że twórcy nie wzięli pod uwagę feedbacku z pierwszej części i że nie będą zasłaniać się tym wczesnym dostępem, tylko faktycznie odrobili zadanie domowe, no i teraz prezentują nam naprawdę dobrze dopracowany tytuł. Mocno trzymam kciuki i w sumie nadal nie wiemy, kiedy gra zadebiutuje nawet i we wczesnym dostępie. Całkiem niedawno mówiłem wam o bardzo ciekawym tytule No Rest for the Wicked, który nie miał jeszcze zaplanowanej daty premiery na wczesny dostęp.
Ja nie, nie znałem GreedFalla, więc ciekawe. O! To żeśmy oglądali ostatnio. To wygląda super.
Są to Soulsy w takim naprawdę nietypowym wydaniu, które zapowiadają się dość oryginalnie, mimo tego, że jest tam dużo rzeczy zaczerpniętych chociażby z Bloodborne'a, takich jak na przykład ten boss. Gra wygląda bardzo ładnie, zresztą
Nie oszukujmy się, zapotrzebowanie na rzeczy zaczerpnięte z Bloodborne'a jest bardzo duże i Lies of P wcale nie wyczerpało tematu. <laughs> Także Do roboty. Im więcej takich gier, tym lepiej.
Nic dziwnego, skoro jest nadzorowana przez twórców Ori, no ale przejdźmy sobie do konkretów, nowych informacji. Okazuje się, że gra trafi do wczesnego dostępu już niedługo, bo osiemnastego kwietnia, czyli za nieco ponad miesiąc, będzie w Early Accessie dostępna jedynie na Steamie, a pełna premiera, której daty jeszcze oczywiście nie znamy, to także debiut gry na PlayStation pięć i Xbox Series X S.
Będzie grane.
W grze jest naprawdę mnóstwo ciekawych rzeczy, takich jak chociażby ręcznie stworzony świat, a już bezpośrednio po wczesnym dostępie ma ukazać się tryb wieloosobowy, w którym to będziemy mogli razem ze swoimi znajomymi
Ręcznie stworzony świat to co w sensie, że to ludzie malowali to wszystko? Dobrze rozumiem? Bo jeśli tak, to o kurwa. <laughs> Szacunek, nie? Chyba Ori tak było robione, że to wszystko było namalowane, więc to studio jest już z tego znane. Jeżeli serio to wszystko było malowane po prostu, to o ja pierdolę. Szacun w chuj.
eksplorować część tego świata. Jeśli chcecie dowiedzieć się o tej grze więcej, no to koniecznie sprawdzajcie ten materiał, no a ja przechodzę już do kolejnego newsa. Helldivers dwa to gra, która ostatnio dosłownie bombardowała Steama i wyniki były naprawdę niesamowite.
Jarają się tym ludzie niesamowicie.
No i jak się okazało, kilku twórców pozazdrościło sukcesu i stwierdzili, że będą kopiować ruchy Helldivers dwa właśnie.
Oho. <laughs> Standardzik, coś ci wyszło?
No ale
No to ja też to zrobię.
za chwilę sobie do tego przejdziemy. I w tym momencie widzicie oszukaną kartę gry na Steamie. Jak można zauważyć, w tytule jest napisane wyraźnie Helldivers dwa, no ale są pewne różnice.
Co? A to aż tak?
Spójrzcie.
Ja myślałem, że to po prostu gry podążają tą <laughs> ścieżką, a nie. To chodzi o to, o to oszustwo. Dobra, czekaj, bo to ważne. Słuchajcie uważnie.
W tym momencie widzicie oszukaną kartę gry na Steamie. Jak można zauważyć, w tytule jest napisane wyraźnie Helldivers dwa, no ale są pewne różnice. Spójrzcie sobie chociażby na liczbę recenzji. trzynaście opinii. No jest to bardzo istotny szczegół, którego nie można pominąć, ponieważ można dać się zrobić bambuko. Oczywiście oszukana karta na Steamie została już usunięta, ale było kilka osób, które skusiło się na kupno fałszywej gry, która kosztowała oczywiście dużo mniej niż oryginał, co miało zachęcić kupujących.
No właśnie.
No i oczywiście było tam zaznaczone, że jest to jakaś promocyjna cena i tak dalej.
A to jest smutne, nie? Bo jak ktoś chociaż trochę patrzy na to, co kupuje, to się nie, nie, nie w życiu się nie pomyli. Ale to jest robione, wiecie, na kogo? Właśnie na kurde ludzi młodych, na dzieciaki, które nie ogarniają jeszcze. To jest przykre, to jest dojenie kasy w najgorszy możliwy sposób, szczerze.
A gdy zdecydowaliśmy się kupić to całe fałszywe Helldivers dwa, no to otrzymywaliśmy dostęp do jednej z dwóch gier: Figurality oraz Do Not Smile.
Żeby po prostu kogoś szybko naciągnąć. Albo starych właśnie, albo bardzo boomerskich, tak.
Były
Którzy nie ogarniają rzeczywistości, że warto sprawdzić, jakie studio grę wydało, ile kosztuje normalnie i tak dalej.
to kolejne tytuły Soul on Board Studio i Whitehall Games. I wiele wskazuje na to, że za tymi dwoma grami może stać jeden człowiek, jeden zespół, który odpowiada za to oszustwo, bo jest wiele podobieństw, takich jak chociażby to, że oba te tytuły ukazały się czwartego listopada. I wszystko to stało się poprzez możliwość edycji karty na Steamie, którą twórcy wykorzystali wszerz i wzdłuż i postanowili edytować praktycznie wszystkie dostępne informacje i mogli tam nawet zmienić takie rzeczy jak twórca czy też wydawca, więc jest to bardzo niebezpieczne, no i fajnie, jakby Steam się tym zajął trochę szerzej.
Huh. O kurde.
Gothic Remake, no cóż, Zapowiedziany jest na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Na grę czeka naprawdę
Ja nie wiedziałem, że w ogóle takie coś jest w planach, powiem szczerze. Nie miałem pojęcia. Kurde, muszę kiedyś zagrać w Gothica.
mnóstwo osób, mnóstwo fanów Gothica oraz tych, którzy chcą dopiero się z serią zapoznać. Wokół tego tematu jest naprawdę spore zainteresowanie, a my dość często dostajemy informacje od Alchemia Interactive, czyli twórców, oraz T H Q Nordic, czyli wydawcy. Na łamach C D Action otrzymaliśmy cztery nowe screeny z Gothica Remake, które prezentują się bardzo ciekawie, zresztą zobaczcie sami.
C D Action, wspomnienia. Ach.
I tutaj mamy przedstawionego Gomeza, czyli przywódcę starego obozu, i porównanie tego, jak wyglądał oraz tego, jak wygląda teraz, widzicie na ekranie.
No dobra, jest upgrade, nie?
Różnica naprawdę jest zauważalna, wyglądał oraz tego, jak wygląda teraz, widzicie na ekranie.
<laughs> Czasy się zmieniły, cholera jasna.
Różnica naprawdę jest zauważalna, no i teraz postać prezentuje się w ten sposób. Mamy także screena przedstawiającego gobliny, no i otrzymaliśmy też swego czasu grafikę koncepcyjną, która skupiała się właśnie na goblinach, no i możemy to też porównać ze sobą, no i tak czy siak prezentuje się to naprawdę dobrze. Mamy także rzut na bramę niedaleko placu wymian, jak i piwnicę umieszczoną pod starym obozem. No w tych ostatnich screenach nie ma w zasadzie nic nie wiadomo jak szokującego, w końcu to tylko lokacje, które swoją drogą wyglądają naprawdę spoko. Szkoda, że nie pokazano trochę więcej z tych piwnic, no bo taki jeden screen nie mówi nam wiele, a tak samo nie wiemy, czy Gothic Remake zadebiutuje faktycznie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Nadal nie mamy konkretnej daty premiery, aczkolwiek gra ma pojawić się na P C-tach i konsolach obecnej generacji. Dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.
Ale będzie grane. Szczerze, w remake na pewno zagram. Czy zdążę przed remake'em sobie grać normalnie? Zobaczymy. Dzięki za newsy, Lootbox. Wrzucam wam linka na czat. Pamiętajcie zostawić łapę.